Masowe osadnictwo imigrantów w Polsce. Setki tysięcy cudzoziemców kupuje mieszkania w Polsce. O skali tego zjawiska bardzo dużo nam mówią informacje dotyczące kredytów hipotecznych. Otóż cudzoziemcy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, na koniec czerwca, byli winni polskim bankom dwadzieścia jeden miliardów złotych. Za tę kwotę imigranci kupili w, naszych, w naszym kraju nieruchomości. Największą grupę stanowią tutaj oczywiście Ukraińcy. To jest aż sto osiemdziesiąt cztery tysiące osób, które ma łączne zadłużenie na trzynaście i pół miliarda złotych, z czego siedemdziesiąt osiem procent to są kredyty właśnie hipoteczne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wartość udzielonych kredytów właśnie Ukraińcom sięgnęła prawie sześciu miliardów złotych i to jest wzrost o osiem procent rok do roku, jeżeli chodzi o rynek kredytów hipotecznych. Oczywiście Ukraińcy nie są sami, bardzo duży udział mają również Białorusini, a także obywatele Indii, Rosji, Turcji, Gruzji, Niemiec. Równolegle Polacy zmagają się z rekordowymi cenami mieszkań, z brakiem zdolności kredytowej, z wynajmem na lichwiarskich warunkach i w tym samym czasie no, cudzoziemcy sobie u nas wykupują nieruchomości z tego samego rynku, a więc psują ten rynek, co jest oczywiste, tak? I to nie jest tylko kwestia tego psucia rynku e, i nadpopytu e, na nieruchomości mieszkalne ze strony cudzoziemców. To jest także, a może przede wszystkim, kwestia własności Polski, własności polskich nieruchomości. Ten, kto ma nieruchomości, ten, kto ma domy, mieszkania, ten kontroluje przestrzeń, ten kontroluje bezpieczeństwo ekonomiczne, ma wpływ społeczny. Zastanówmy się, kto będzie właścicielem Polski za sto lat, jeżeli my w tym momencie pozwalamy imigrantom tutaj się osiedlać w takich ilościach.